1 września we Wrocławiu rok szkolny rozpoczęło ponad 67 tysięcy dzieci i młodzieży. Po wielu miesiącach nauki zdalnej uczniowie nareszcie mogą wrócić do szkolnych ław i spotkać się z rówieśnikami. Podczas wakacji wyremontowano część placówek, a na przebudowy i niezbędne prace remontowe w blisko 40 szkołach i przedszkolach miasto wydało ponad 4 miliony złotych. W jednych malowano korytarze, odnawiano sale lekcyjne czy wymieniano okna i drzwi, w innych z kolei remontowano dachy i węzły sanitarne. W okresie letnim zakończono też inne prace remontowe warte ponad 38 milionów złotych rozpoczęte przed wakacjami. To nie koniec inwestycji w infrastrukturę. Ogłoszony został konkurs na budowę zespołu szkolno-przedszkolnego przy ulicy Zwycięskiej na Partynicach. Dzieci do nowej placówki pójdą w 2025 roku. Aby w szkołach było bezpiecznie, miasto zachęca dzieci i młodzież powyżej 12 roku życia do szczepień przeciw COVID-19. Zaszczepieni wracamy do szkoły. Pod takim hasłem 4 września w Centrum Historii Zajezdnia odbędzie się akcja szczepień skierowana m.in. do tej grupy wiekowej. Między 10 a 16 w Zajezdni staną punkty drive-thru dla nauczycieli, uczniów i ich rodziców. Dorośli będą szczepieni jednodawkową szczepionką Johnson & Johnson, a uczniowie szczepionką Pfizer. Na placu staną także namioty, w których lekarze udzielać będą bezpłatnych konsultacji oraz beczkowóz Hydropolis z wrocławską kranówką. Zaszczepieni otrzymają wejściówki do Centrum Historii Zajezdnia. Szczepienia nie wymagają wcześniejszej rezerwacji. Od 1 września zmieniły się ceny biletów jednorazowych i czasowych w komunikacji miejskiej, które wróciły do taryfy ze stycznia. Ceny biletów okresowych pozostają bez zmian. Wprowadzony jest również nowy bilet Nasz Wrocław Kolej. Bezpłatnie z MPK korzystają nadal m.in. uczniowie do 21 roku życia oraz seniorzy. O cenniku zdecydowali radni miejscy. Za bilety jednorazowe zapłacimy 4,60, a cena za przejazd 15-minutowy to koszt 3,20. To najtańszy bilet w ofercie wrocławskiej. Dla mieszkańców Wrocławia, którzy regularnie korzystają z komunikacji miejskiej i rozliczają podatek dochodowy we Wrocławiu, najbardziej korzystna opcja to bilet okresowy imienny w programie Nasz Wrocław. We Wrocławiu nadal trwają intensywne remonty torowisk, prowadzone są też nowe inwestycje. To oznacza, że nie wszystkie tramwaje kursują po stałych trasach. Przypomnijmy, że m.in. linie 3 i 5 nie kursują do pętli Księże Małe. Ruszył również remont torowiska na placu Jana Pawła II, a od weekendu 4-5 września linie tramwajowe 3, 10, 20, 31 i 33 zostaną skrócone do placu Strzegomskiego.
W tym czasie na skrzyżowaniu ulicy Legnickiej i Zachodniej budowane będą rozjazdy tymczasowe. Tramwaje wrócą na trasy w poniedziałek rano. To będzie intensywny i pełen atrakcji weekend. W piątek na stadionie Wrocław rozpoczyna się dobrze znany Wrocławski Festiwal Dobrego Piwa. W programie spotkanie piwowarów, dyskusje, pokazy i konkursy. Nie zabraknie pysznego jedzenia. O strefę gastronomiczną zadbają wrocławscy ulicożercy. Natomiast w niedzielę 5 września na torze wyścigów konnych najważniejsze wydarzenie sezonu, czyli Wielka Wrocławska o Nagrodę Prezydenta Wrocławia. W programie 7 gonitw. Organizatorzy przygotowali także szereg dodatkowych atrakcji, a wyścigi rozpoczną się o 14:00. Wstęp na obie imprezy jest bezpłatny. I to wszystko na dziś. Na kolejne podsumowanie wydarzeń zapraszam za tydzień. Do zobaczenia!